Cześć, cześć, witajcie, a może powinienem powiedzieć ho, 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 chociaż nie mam świątecznej czapy. W każdym razie dzisiaj najwyższa pora przyjrzeć się poczcie Świętego Mikołaja. Być może w ramach Winter Village były już lepsze seciki, ale ten tutaj też ma coś w sobie. Nie będę się złościł, że mamy tutaj jakiś balon, w końcu sanie Mikołaja są w osobnym zestawie, więc można to sobie wszystko połączyć. Co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o technikalia? 1440 klocków, 5 minifigurek, czyli gruby gość w czerwonym kubraku oraz 4 pomocników, takie małe skrzaciki. No i co? Zobaczmy. Wnętrze nie powala, no zerknijcie, mamy tam wielki system do segregacji poczty, ale ponownie w ramach Winter Village mieliśmy już lepsze wyposażenie wnętrz. Ale i tak, wiecie, takie świąteczne zestawy to jest coś, co warto pokazać. Słuchajcie, a propos świąt, no to na kanale Lloyda Maliny pojawił się prezentownik, całkiem dobra obsada, więc zerknijcie, może zainspirujemy Was do jakichś zakupów. Aha, i jeszcze drugie ogłoszenie, takie autopromocyjne. 22 grudnia w Warszawie w sklepie Klocki w metrze będzie takie przedświąteczne ostatnie spotkanie. Będzie można wygrać trochę klocków, no i będzie można kupić specjalną edycję zimowych Mystery Boxów. Nawiasem mówiąc, 15 grudnia również ten sklep z używanymi klockami jest czynny, także możecie wpadać. Jeszcze szczegóły będę ogłaszał, ale dobrze chyba było o tym wspomnieć, no bo wiecie, to będzie tuż przed Wigilią. Taką powiedzmy akcję spontaniczną sobie wymyśliliśmy, a teraz bez przedłużania lećmy na stół. Ach, no i zapomniałem o chyba najważniejszej informacji. Cena katalogowa 440 zł bez grosza, no i wąska dystrybucja, więc raczej przed Bożym Narodzeniem taniej nie znajdziecie. Budynek nie jest zbyt wysoki. Tutaj mamy informację, że to zaledwie 21 cm wysokości, no ale jest jeszcze ten unoszący się balon. No i klasycznie, jak to w tych zestawach, świecący klocek. Pudło jest takie dość grube, nie bardzo ciężkie. No i co? No i będziemy składać, otwierać. Fajnie wygląda ta instalacja, którą można trochę wyciągnąć z budynku. <laughs> Poczta to pewnie na przykład mistrz Claudio mógłby się wypowiedzieć na temat tego zestawu. No i dobra, co my tutaj mamy? Papierowe worki, więc zbyt dużo nie podejrzymy, ale ja bym się chciał przekopać do naklejek, bo one chyba niestety się tutaj znajdą. Głowy nie dam, ale tak mi się wydaje. O, tutaj właśnie ta taśma produkcyjna, jakaś niewielka choinka, to jest abecadło w tych zestawach Winter Village. No i właśnie, budynek. Złoto-zielony balon też jest niezły, No ale wiecie, może to nie jest takie bardzo klasyczne ujęcie tych takich elementów wyposażenia i ogólnie pojazdów Świętego Mikołaja. Rozumiem to. No i gdzie te naklejki, słuchajcie? Patrzę jeszcze w kartonie, nie widzę, to dajcie mi jeszcze policzyć wory i może gdzieś mi tutaj wylecą. No jak nic, nie ma. Jeżeli znajdę, zrobię jakąś przebitkę z obkleiną, a tymczasem lecę budować. Będzie pewnie króciutki fragmencik speedbuildu, ale chyba nie budynku, bo to nie jest jakieś takie rocket science, tak mi się wydaje. <laughs> Moi drodzy, powiedzcie mi, jak tu nie lubić zestawów z zimowej wioski. Było 10 worków z klockami, budowałem 2 godziny z okładem, no i prezentuje się to następująco. Oczywiście konstrukcja jest jakaś taka bardziej przysadzista w porównaniu o chociażby z tą świąteczną główną ulicą, czy też kultowym już domkiem z piernika. To na pewno, ale mimo wszystko zerknijcie na tą architekturę, na te mocno ośnieżone dachy, to może się podobać. O, a tutaj jeszcze taki złoty szyld, to też uroczy detal na bazie złotych parówek. To wejście przypomina mi trochę domek z piernika, już wcześniej wspomniany, i tak się zastanawiam, czy to bardziej poczta, czy raczej sortownia listów dla Mikołaja. Takie jego swoiste biuro, chyba raczej to drugie. Wrzućmy to na obracarkę, 21 cm wysokości, oczywiście bez balona, bo on powiększa całość o około 10 cm, 28 cm długości. Oczywiście tutaj nie mówię o tych wszystkich wysepkach, bo to traktuję trochę osobno, no i około 10 cm szerokości, czy też jak wolicie głębokości. Są liczne nawiązania do tych pozostałych zestawów, o na przykład w postaci tych drogowskazów.
Wow!
No i zapraszam na zwiedzanie. Jak myślicie, gdzie będzie świecący klocek? Tutaj w kominku, a może gdzieś indziej?
Coś mi się również wydaje, że takie niedokończone bałwany również występowały w innych zestawach z zimowej wioski. W każdym razie zerknijcie na ten kominek. On jest niejako dwustronny, no bo może ogrzewać to pomieszczenie, ale także elfy, które pracują na dworze. Między innymi elfa sygnalistę oraz elfa pomocnika, który w tym momencie skończył gorącą czekoladę. Co mamy dalej? No jest jakaś latarenka, tutaj trochę drewna, urocze są te niewielkie choinki, no i podoba mi się całość tych okien. Tutaj jakaś girlanda, dużo, dużo śniegu na parapetach. No i wchodzimy powoli, o tutaj. Być może nie ma zbyt dużo szczegółów, o, przed tym budynkiem, ale i tak, no jest to odpowiednio zadbane i po prostu takie zimowe. Trochę klimatu przejęły te mini wysepki i może w sumie od nich rozpocznijmy, a potem już dostaniemy się do sortowni. Możemy się tak umówić? Chodziło mi po prostu o to, że gdybyśmy nie mieli tych wysepek, to prawdopodobnie zrobiliby większe podwórko. Wiecie, z jakimś płotem, murem, może kamienną ścieżką, a tak dostajemy luźne segmenty. No i co? Wspomniany wcześniej znak. I to jest czytelne nawiązanie chociażby do tego domku elfów. Tam pamiętacie, oni na akord wszyscy wstawali i mogliśmy im przyrządzić gofry. <laughs> W każdym razie tutaj jest także skrzynka na listy. Chyba po raz pierwszy pojawił się taki pakunek. O, to jest nadruk. Mamy bardzo dużo różnych rodzajów listów i to na pewno solidny atut tego zestawu. Dalej jakiś przerębel, mała foka. Do tej pory zdaje się występowała tylko w maluteńkim zestawie Lego City. I tutaj mamy taką kopertę, która już pojawiała się od wielu, wielu lat. Oprócz tego pistacjowa ryba. No i podoba mi się ta choinka. Zobaczcie, nie jakaś przesadzona, wydziwiona, jest trochę prezentów i z daleka prezentuje się to naprawdę naturalnie. No, bo niektóre choinki jakoś tak nie bardzo mi podpasowują, a ta tutaj jest właściwie świetna. Nic bym w niej nie zmienił, nawet tych ozdób nie ma za dużo. Okej, to lećmy do tej sortowni. No i tak oto na jednym ujęciu prezentuje się cała infrastruktura pocztowa. Przyznacie sami, budynek nie jest zbyt duży. Po lewej stronie biuro Mikołaja, właściwie jego obrotowy fotel, kilka przesyłek, jakaś świeca, a na tej stronie byłby jeszcze regał z książkami. Właściwie bylibyśmy w stanie ściągnąć dach i wtedy wpuszczamy tam nieco więcej światła. Okej, tam widzę jeszcze pod ścianą globus. Po tej zaś stronie mamy chyba magazyn z przesyłkami oraz ekspres do kawy, albo może maszyna z gorącą czekoladą, co by elfy mogły zaznać trochę przyjemności. No a na samej górze Chyba piszą listy, może jakieś odpowiedzi w imieniu Mikołaja. Jest tutaj materiał do pieczęci, jakaś taka laka. No i podoba mi się, że dostajemy ni to dywaniki, ni to coś, zresztą podobnie na samym dole. Okej, no jest tutaj wystarczająco dużo szczegółów, ale oczywiście najważniejszy jest transport i logistyka przesyłek. To bardzo ciekawie rozwiązano. Może na chwilę, na powrót zaciągnę ten dach. Zobaczcie, tutaj jest taka strzałka, która nas informuje, że mamy wrzucać przesyłki do tego żółtego otworu, ale także możemy je ekspediować z naszego balonu i zobaczmy, czy to faktycznie działa. Cyk, cyk, cyk i wylatuje. No akurat miałem zbyt daleko odstawione wózki, ale jeżeli tutaj odpowiednio blisko to podstawimy, powinno być dobrze. No i mamy taką dźwigienkę, co by wiecie, kierować przesyłki albo do czerwonego wózka, albo do zielonego. Zresztą to wszystko jest opisane bardzo dokładnie w tej księdze, choć jak widać trzeba się postarać, żeby ją tutaj na powrót wyciągnąć, ale ja lubię takie detale. O, tutaj mamy jeszcze więcej pakunków, to może wyciągnę ten zielony. Tutaj był jeszcze kolejny list, nowy motyw, tak jak wspominałem, ich jest bardzo dużo i tam jeszcze coś było. O, no to teraz będziemy testować już takie poważne rozmieszczanie przesyłek do różnych wózków. Teraz skierujmy cały ten tor lotu na wózek zielony. No i powiedzmy, zaczynamy wrzucać przez to gardło żółte. Damy radę? Okej, tym razem niezawodnie. No przyznacie sami, jest to bardzo bawialne, urocze i to mi się podoba. Tutaj mamy jakieś lampki, pokrętła, w ogóle cały ten segment moglibyśmy odczepić, no i te listy wtedy po prostu by wypadały. Niczym wiecie, lawina listów z Hogwartu, kiedy nowy uczeń jest rekrutowany. Okej, no podoba mi się to wyposażenie. Ta główna funkcja bawialna też jest przemyślana, więc tutaj właściwie pewnie ocena będzie wysoka. Szkopuł jednak polega na tym, że te minifigurki powinny być chyba bardziej szczegółowe, detaliczne. Aha, no zapomniałem, trzeba również omówić balon, no i rozwiązanie zagadki. Tu znajduje się świecący klocek, wystarczy nacisnąć o ten element od góry i mamy tutaj uruchamiane gorące powietrze. A balon jak balon, widywaliśmy podobne na przykład w Lego Super Mario albo w Lego Friends. Nawet pamiętam, że czymś podobnym podróżowali przestępcy. Jest kosz, jest tutaj odpowiednie oznaczenie, naklejka, no i jakieś ozdoby świąteczne. Kolorystyka też całkiem w porządku. Ty, no jest dźwignia, Są jakieś linki, to naprawdę może się podobać, a tam jeszcze na pokładzie kolejne listy. Jest ich tutaj naprawdę sporo i to mi się podoba. Dużo rzeczy mi się tutaj podoba, choć tak naprawdę początkowo byłem nieco sceptyczny, ale tak to jest, słuchajcie. Świąteczne zestawy roztaczają bliżej nieokreśloną magię. A wracając do tych minifigurek, nie ma co ukrywać, grupa LEGO raczej się tutaj nie wysiliła. To znaczy dostajemy czterech prawie identycznych elfów, to znaczy mają jakieś inne akcesoria, czy też chociażby nakrycie głowy albo główki, ale nadal to są krótkie, nieruchome nogi, no i całkiem przyzwoity tors z tą trąbką, ale z drugiej strony kopiuj wklej, razy 4. Z kolei Mikołaja prawdopodobnie każdy z kolekcjonerów już posiada, bo on występuje właściwie od wielu lat w książeczkach od wydawnictwa Amit. No ale wiecie, Mikołaj tutaj musi być. Jestem wielkim fanem tych niektórych nadruków. O, tutaj mamy na przykład nawiązanie do wszechobecnego spamu. O, a jeżeli chodzi o te sanie, to mamy ten mój drugi ulubiony motyw, który wcześniej już Wam pokazywałem, ale tutaj mamy to nawet z bliska. Pokażę Wam jeszcze nieliczne alternatywne grymasy, no i trzeba ściągnąć brodę temu starcowi, <laughs> żeby zobaczyć, że pod spodem właściwie kryje się bardzo podobna główka do Senseja Wu. Okej, no nie, no w sumie brzydko powiedziałem, to nie jest żaden starzec, to jest popkulturowy święty Mikołaj albo Gwiazdor. Minifigurki po prostu są. Wydaje mi się, że ten gość, który obsługuje balon, to mógłby dostać jakąś brązową kurtałkę, coś takiego, wiecie, innego. Nawet te twarzyczki elfów właściwie z roku na rok się powtarzają. Można byłoby dodać jakieś nowe ekspresje. Na przykład ten elf, który obsługuje ciężarówkę, no to on jest bardziej taki brodaty, podstarzały i to jest jakaś innowacja. Mała, bo mała, ale jednak. Chcielibyście osobną recenzję tego pojazdu? Możemy zrobić. Podsumowując, wcale nie uważam, że ten zestaw jest zły. Być może dałoby radę go poprawić, no bo jest strasznie płytki. Tam nawet te kolumny nie dochodzą do krańca płytki, ale z drugiej strony, no jest jak jest. Ta cała maszyneria wypadła świetnie. Możemy mieć oczywiście takie tradycyjne pretensje, dlaczego tutaj nie ma żadnej drabinki na górę, co te elfy się wspinają po zjeżdżalniach, no i ewentualnie ta zielona trochę psuje klimat. No bo wiecie, wszędzie jest śnieg, zaspy, a tam koło lądowiska dla balona dostajemy taki szereg zielonych klocków. To nie jest jednak wielki problem. Przyjrzyjmy się klocuchom zapasowym. Widzę tam wędkę, jest wiśnia, gwiazda biała, złota ciasteczko, złota parówka. Ty, no jest nieźle, całkiem, całkiem nieźle. To nam oceny jednak nie podwyższy. Ta i tak będzie wysoka, bo mam jakąś dziwną słabość do tego typu zestawów, ale mimo wszystko dostrzegam tutaj całą masę drobnych niedoskonałości, dlatego nie wyżej niż 8 z takim maluteńkim plusikiem na 10, ale to nic więcej. Ten plusik jest naprawdę niewielki. Szkoda w sumie, że ta ciężarówka niejako od razu nie jest elementem setu, wtedy ta cena byłaby bardziej uzasadniona. No i oddałbym te wszystkie luźne płytki terenu za trochę większe podwórko, za jeszcze więcej detali przy fasadzie, chociaż pod tym kątem jest akurat nieźle. Kolorystyka piękna, bo mamy tam dużo nugatowych klocków, a także piaskowo-niebieskich. Świetne połączenie, szczególnie z ciemnym granatem. Dobra, bo już się rozgaduję. Trzymajcie się!